Dzień dobry Państwu, nazywam się Jakub Wiech, jestem redaktorem naczelnym serwisu Energetyka24 i zostałem poproszony przez organizatorów konferencji TOGETAIR 2023 o powiedzenie paru słów na temat nadzwyczajnego przyspieszenia w polskim projekcie jądrowym, projekcie rozumianym szeroko jako projekt dużych oraz małych bloków jądrowych. Bo to nadzwyczajne przyspieszenie, które jest udziałem Polski w ciągu ostatnich kilkunastu dni, faktycznie jest widoczne na pierwszy rzut oka. To znaczy w ciągu ostatnich kilkunastu dni obserwowaliśmy więcej działań na polu polskiego atomu niż w zasadzie przez ostatnie kilkanaście miesięcy. Jakie to były działania? Wymieńmy je po kolei. Przede wszystkim Generalna Dyrekcja Ochrony Środowiska poinformowała o istotnych postępach w procedurze konsultacji transgranicznych, jakie są prowadzone w kwestii pierwszej polskiej elektrowni jądrowej, tej, którą mają budować Amerykanie z Westinghouse w lokalizacji Lubiatowo-Kopalino. Według Generalnej Dyrekcji w ramach tych konsultacji, które są zakorzenione w konwencji z Espoo, już 6 państw dało Polsce zielone światło na budowę tej jednostki. Stwierdziło, że wyjaśnienia składane przez Polskę w kwestii wpływu środowiskowego tej pierwszej elektrowni jądrowej są wystarczające. Z kolei z kolejnymi państwami, takimi jak Niemcy, Austria, są toczone spotkania, bowiem te państwa poprosiły o dodatkowe wyjaśnienia. Wyjaśnienia, które mają uzupełnić pewien stan wiedzy w kwestii oddziaływania środowiskowego pierwszej polskiej elektrowni jądrowej. Wiemy, że jesteśmy już po spotkaniu z delegacją niemiecką. Niemcy stwierdzili, że nie mają więcej pytań wobec przedstawionych przez Polskę wyjaśnień. Mam nadzieję, że wkrótce dojdzie do podpisania protokołu poświadczającego, że strona niemiecka nie ma już zastrzeżeń co do budowy pierwszej polskiej elektrowni jądrowej. Natomiast to nie wszystko, co działo się w kwestii tego projektu, bowiem w ubiegłym tygodniu spółka Polskie Elektrownie Jądrowe wystąpiła do Ministerstwa Klimatu i Środowiska z prośbą o wydanie decyzji zasadniczej co do budowy tej jednostki. Mowa tutaj o takim formalnym procesie, który ma niejako potwierdzić, że budowana przez Polskie Elektrownie Jądrowe jednostka jest zgodna z polityką państwa, z jego zamierzeniami w kwestii rozwoju energetyki oraz z szeroko pojętym interesem społecznym. Więc wniosek w tej sprawie już jest złożony. Tak samo został złożony wniosek w sprawie budowanej przez KGHM małej modułowej elektrowni jądrowej opartej o technologię firmy NuScale, technologię reaktorów VOIGR, jednostek o mocy 77 MW, które pracują w pewnych modułach, nawet po 12 sztuk. I wniosek o wydanie tej zgody potwierdza, że prace nad polskimi małymi modułowymi reaktorami jądrowymi są już dosyć mocno rozwinięte. Co ważne, technologia oferowana przez NuScale uzyskała już certyfikację w Stanach Zjednoczonych. Taką zgodę certyfikującą wydała amerykańska Komisja Dozoru Jądrowego, więc Mówimy tutaj o projekcie, który zbliża się w zasadzie już do tej fazy budowlanej. W Polsce to nie jest jedyny projekt małych modułowych reaktorów jądrowych, który ma być realizowany. I tutaj warto wspomnieć o kolejnym ważnym wydarzeniu ostatnich dni, mianowicie o deklaracji Orlenu co do budowy małych modułowych reaktorów jądrowych w kilku lokalizacjach w Polsce oraz o podpisaniu umów z amerykańskimi agendami federalnymi dotyczącymi finansowania tych jednostek. Amerykanie poprzez swoją Development Financial Corporation oraz Exim Bank zadeklarowali, że są w stanie wesprzeć projekt polskich małych modułowych reaktorów jądrowych kwotą nawet do 4 miliardów dolarów. To są ogromne pieniądze, które mogą być olbrzymim impulsem inwestycyjnym dla małych modułowych reaktorów jądrowych w Polsce. Dodatkowo też banki działające w naszym kraju już zadeklarowały chęć finansowania tej inwestycji, a jeszcze wcześniej, 3 tygodnie temu, spółka Synthos Green Energy podpisała w Stanach Zjednoczonych dokument, który staje się podwaliną stworzenia takiego modułowego reaktora w ujęciu uniwersalnym. To znaczy chodzi tutaj o stworzenie projektu uniwersalnego modułowego reaktora jądrowego typu BWRX 300, który ma potem zostać szybko rozprzestrzeniony na różne porządki regulacyjne świata, między innymi na Polskę. To znaczy tutaj ten dokument ustanawia szybką ścieżkę adaptacji tej technologii do innych, nie tylko amerykańskich, ale też na przykład polskich warunków legislacyjnych oraz regulacyjnych. Dzięki temu przyspieszamy proces instalacji tego typu jednostek w naszym kraju i to właśnie BWRX 300 mają stanąć w lokalizacjach, które zostały ogłoszone przez Orlen 17 kwietnia. Co więcej, jeżeli mówimy tutaj już o kontaktach z Amerykanami, warto wskazać na to, co ustalił premier Mateusz Morawiecki, który odwiedził Stany Zjednoczone, rozmawiał z prezydent Kamalą Harris na temat współpracy polsko-amerykańskiej w tej dziedzinie i premier wspomniał, komentując swoją wizytę w USA, że rozmowy prowadzone z amerykańską wiceprezydent stały się powodem, dla którego spółka Polskie Elektrownie Jądrowe przedłożyła właśnie wniosek do Ministerstwa Klimatu i Środowiska w sprawie wydania decyzji zasadniczej. Czyli można tutaj z tej krótkiej wypowiedzi wnioskować, że prawdopodobnie w rozmowach ze stroną amerykańską został rozwiązany problem finansowania polskiego atomu, bo wiemy, i to jest tajemnica Poliszynela, że to była też kwestia, która ciążyła niejako na negocjacjach polsko-amerykańskich. Być może teraz udało się już ten problem rozwiązać i otwierają się drogi do finansowania pierwszej polskiej dużej elektrowni jądrowej. Warto tutaj wspomnieć, że Polska realizuje swoje projekty jądrowe nie tylko z Amerykanami, ale także z Koreańczykami i o tym może świadczyć powołanie do życia spółki PGE PAK Energia Jądrowa. To jest spółka, która ma realizować komercyjny projekt jednostki jądrowej budowanej przez największą polską spółkę elektroenergetyczną PGE oraz przez jej prywatnego partnera ZEPAK razem z partnerem koreańskim, ze spółką KHNP, i te podmioty mają stawiać w Wielkopolsce reaktor jądrowy oparty o technologii APR 1400. I teraz te wszystkie wydarzenia, o których tutaj mówiłem, wszystkie wydarzenia, które miały miejsce w bardzo krótkim czasie, należy skontrastować z tym, co stało się za naszą zachodnią granicą, mianowicie w Niemczech, gdzie 15 kwietnia doszło do wygaszenia ostatnich bloków jądrowych. Widzimy tutaj bardzo wyraźnie, że Polska kontrastuje ze swoim zachodnim sąsiadem w kwestii energetyki jądrowej. Niemcy zamykają, a my budujemy. I ten kontrast moim zdaniem jest osadzony w pewnej charakterystycznej sferze geopolitycznej, w takim kontekście bieżących relacji bezpieczeństwa w Unii Europejskiej. Polska, budując energetykę jądrową, zawierając przy tym swoje pewne partnerstwa, na przykład z Amerykanami, a też z Koreańczykami, być może wkrótce również z innymi podmiotami, bo cały czas trwają dyskusje w sprawie trzeciej polskiej elektrowni jądrowej. Polska w ten sposób deklaruje pewne więzi, które opierają się na atomie, ale wykraczają poza przestrzeń energetyki jądrowej, bo trzeba pamiętać, że instalacja elektrowni jądrowej w naszym kraju pociągnie za sobą długoletni sojusz gospodarczy, który łatwo można potem przekuć w sojusz polityczny. To jest jasny sygnał dotyczący zwiększenia polskiego bezpieczeństwa i zwiększenia też polskiej przestrzeni manewru w relacjach międzynarodowych, na przykład właśnie ze Stanami Zjednoczonymi oraz z Koreą. Teraz pytanie, co dalej? Dalej czekają nas już gotowe kontrakty na budowę, na wykonanie pierwszych elektrowni jądrowych, tych małych i tych dużych. Trzymajmy za atom w Polsce kciuki, bo bardzo tego potrzebujemy, bardzo potrzebujemy technologii jądrowej, żeby bezpiecznie przejść przez naszą transformację energetyczną. I tutaj postawię kropkę. Kłaniam się Państwu, Jakub Wiech i do zobaczenia na kolejnych panelach konferencji TOGETAIR 2023.